Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny przegląd e, pokazu. Na początku chciałam Wam pokazać ciuchy od Valentino, bo wydaje mi się, że to był od dawna pokaz, taki, który obejrzałam od początku do końca i praktycznie podobała mi się każda rzecz, oprócz jednych spodni, które wyglądały jak nogi wielkiego żółtego ptaka. Nie wiem, czy pamiętacie z ulicy Sezamkowej. Ale potem trafiłam na pokaz, kolekcję Roberta Wun. I stwierdziłam, że to będzie dużo ciekawsze, ponieważ te ciuchy są takie mega wyjątkowe. Do Valentino wrócę dzisiaj, ale później wrzucę Wam po prostu dwa filmiki właśnie w niedzielę na temat jakichś tam pokazów. I pierwszy z nich to właśnie ten Robert Wun. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co on pokazał i mojej interpretacji jego projektów, to zapraszam do oglądania. Przede wszystkim od razu szczerze powiem, że pierwszy raz widzę ciuchy tego artysty, pierwszy raz słyszę o tym imieniu i nazwisku, nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy to jest dom mody, czy to jest po prostu jakiś projektant, więc idę się dokształcić i zaraz do Was wracam. Cytując Wikipedię. Robert Wun to urodzony w Hongkongu projektant mody mieszkający w Londynie. Po ukończeniu London College of Fashion Wun założył w dwa tysiące czternastym roku markę modową pod swoim nazwiskiem, skupiającą się na kolekcjach odzieży damskiej. Wun urodził się i wychowywał w Hongkongu. Modą zaczął interesować się w wieku jedenastu lat po tym, jak poznał w rodzinnym mieście fajną dziewczynę kilka lat starszą od niego, która rozpoczęła kurs projektowania mody. Robert przeniósł się więc do Londynu, gdzie studiował w London College of Fashion, a studia ukończył w dwa tysiące dwunastym roku, a w dwa tysiące czternastym założył swój własny dom mody, swoją własną modową markę. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku e, zadebiutował swoją pierwszą oficjalną kolekcją haute couture. Projekty Wun nosiły takie gwiazdy jak Björk, Solange, Lady Gaga, Cardi B, Celine Dion, Lizzo i Doja Cat. Czy to się mówi Doja czy Doja? Projektów do omówienia mamy tutaj dwadzieścia cztery na właśnie Haute Couture dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i myślę, że po prostu po kolei polecimy z każdym. Jeszcze tylko jak zwykle wtrącę o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu. Wtedy dzięki Wam mój film dociera dalej, mnie to bardziej motywuje do działania. Wy macie kolejne filmy i myślę, że obie strony są zadowolone. A teraz wróćmy już do głównego tematu filmu.
I na pierwszym zdjęciu, na pierwszy ogień mamy tutaj piękną suknię w stylu takiej syrenki, taki retro klimat, vintage'owa, klasyczna elegancja. Piękny do tego jest kapelusz i torba. Nie wiem, czy widzicie to, co ja, ale te cekiny, te kryształy naszyte na całą tą kreację, wydaje mi się, że mają tutaj imitować krople deszczu. I to naprawdę wyszło mega dobrze. One spływają po rondzie kapelusza na tą suknię i to naprawdę prezentuje się świetnie. Zobaczcie torebkę w kształcie szpilki. To jest po prostu jakiś kozak, sztos, a nawet podobają mi się, ciekawe czy są przypadkowe, chociaż myślę, że nie, paznokcie, które ma tutaj modelka i to naprawdę wygląda fantastycznie. Marzą mi się takie długie szpony, ale szczerze mówiąc samej nie chce mi się ich robić, a trochę boli mnie kieszeń, kiedy mam zabulić za pazury dwieście czy nawet trzysta złotych, bo w tej chwili tyle kosztuje przedłużenie paznokci. Ale no może kiedyś uda mi się spełnić tą fantazję i fanaberię. Wróćmy jednak tutaj już tu do tej sukni i tego kapelusza. Popatrzcie sobie jeszcze na zdjęcia. Tym razem postaram się wrzucić właśnie jakieś ujęcia w ruchu, żeby było ciekawiej. Nie same fotki, bo wydaje mi się, że to nie oddaje wszystkiego i wtedy jest mega płasko, a kiedy widzimy coś w ruchu, to łatwiej nam jest określić, czy nam się coś podoba, czy nie, jak zachowuje się ciuch na modelce. Kolejny zestaw nawiązuje też tutaj do deszczowej pogody, jednak prezentuje się tutaj bardziej płaszcz. I kapelusz jest w podobnym stylu jak tamten na poprzednim zdjęciu. Bardzo podoba mi się tutaj, widać te spodnie spod spodu, spod tego płaszcza i widać buty. Wydaje mi się, że to są takie mega fajne szczegóły i to naprawdę prezentuje się wszystko dobrze i mimo że jest troszeczkę przerysowane moim zdaniem, to nadal wygląda bogato i elegancko. Wydaje mi się, że czerń przez to, że jest klasyczna bardzo w wielu rzeczach nadal, jeżeli nawet połączymy ją z jakimiś dziwnymi butami i jeżeli to jest na przykład dobrze skrojona marynarka czy płaszcz, to będzie wyglądało to właśnie klasycznie i elegancko. Coś takiego mają w sobie takie podstawowe kolory, czyli właśnie jest to dla mnie beż i jego odcienie biel i czerń. Szarość tak samo, wszystkie te kamelowe odcienie, ale to nie wygląda już w ten sposób moim zdaniem, jeżeli nawet założymy podobnie skrojony płaszcz, tylko on będzie na przykład mocno różowy, to to już nie będzie wyglądało tak klasycznie i elegancko właśnie jak w przypadku czerni albo bieli.
Kolejne połączenie jest dość błotniste i znowu deszczowe. Nakrycie głowy jest dosyć abstrakcyjne. Ja widziałam gdzieś takie kapeluszo parasole i to nie jest wymyślone przez tego projektanta, bo to już jest jakiś taki vintage'owy klimat z lat osiemdziesiątych. Wiecie, taka opaska i na tym parasol. Chociaż nie pamiętam, czy to widziałam w funkcji przeciwdeszczowej, czy bardziej przeciwsłonecznej. Jeżeli uda mi się znaleźć takie zdjęcie, to na pewno tu wrzucę. Ale wracając do tej stylizacji, uważam, że jest mega świetna, pomijając to abstrakcyjne nakrycie głowy, bo w tym bym nie wyszła, ale całość bym ubrała. Strasznie podobają mi się rękawiczki, gorset, spodnie i ta peleryna. Uważam, że to wszystko jest naprawdę mega ciekawe. I w każdej innej opcji kolorystycznej, nawet gdyby to było gładkie, wyglądałoby to dobrze i właśnie moim zdaniem by się wyróżniało, nawet gdyby był to po prostu biały komplet lub po prostu czarny. Ale te plamy dodają tutaj mega uroku. Co myślicie o tym połączeniu? I kolejny parasolowy komplet. Jak mam być szczera, to oczywiście tutaj ten deszczowy motyw sprawia, że to jest dosyć nowe. Nie widziałam wcześniej czegoś takiego, ale już ten kołnierz taki w talii widziałam na sto procent u Muglera w starych kolekcjach. I w ogóle teraz jak patrzę na te zestawienie, bardzo jest to dla mnie taki muglerowy vibe. I nie wiem właśnie, czy to jest tylko moje odczucie, czy wy też to widzicie. Teraz stylizacja, która chyba spodobała mi się najbardziej z całego pokazu. Najbardziej została przeze mnie zapamiętana jako taka, która mi się podoba, nie dlatego, że jest dziwna albo jakaś taka, wiecie, abstrakcyjna, awangardowa. Chociaż też moim zdaniem no, jest awangarda. Kapelusik do odstrzału nie podoba mi się, ale już suknia w, przypominająca trencz, właśnie z tym kołnierzem tutaj w biodrach, rękawy tego, chociaż to nie wiem, czy to są rękawy, czy to nie są takie nakładane same rękawki, coś a la rękawiczki. Kolor typowo trenczowy, oczywiście nawiązanie do deszczowej pogody, ale spójrzcie jeszcze na te paznokcie. Paznokcie z kroplą deszczu. Świetne! Po prostu to jest mój ulubiony zestaw. To zestawienie i następna stylówka moim zdaniem łączą się ze sobą i to mocno. Tutaj widzimy kobietkę, która ma plamy od atramentu. Kapelusz jest fantastyczny. Szczerze mówiąc, miałam przez jakiś czas kapelusz czarny z takim dużym rondem, ale przez to, że ścięłam włosy na krótko, uważałam, że dziwnie to strasznie wygląda, jakbym była po prostu łysa w tym kapeluszu.
I poszedł w siną dal. Nie pamiętam właśnie, czego odsprzedałam, czy co innego z nim zrobiłam, już nie mam pojęcia, ale pozbyłam się go i szczerze mówiąc marzę, żeby mieć z powrotem właśnie jakiś taki klasyczny kapelusz, żeby nosić go ze skórzanym płaszczem. Wydaje mi się, że to byłby po prostu sztos. Ale wróćmy już do tej pani. Strasznie podoba mi się góra tego i te odcienie. Kałamarz, kleksy, pióro, mega. Dół podoba mi się trochę mniej, kojarzy mi się to z Morticią Addams i jest dla mnie zbędnym dodatkiem właśnie ten kołnierz w biodrach. Nie rozumiem tego. Tył jest fantastyczny, gorsetowy i teraz właśnie nawet pomyślałam o tym, że to znowu są muglerowe kolory. Chyba ten pan jest, za-, inspiruje się po prostu e, twórczością Muglera, kiedy żył i projektował w swoim własnym domu mody. No i teraz coś, co właśnie wydaje mi się nawiązaniem do poprzedniego zestawu. Popisana sukienka. E, wygląda mi to, jakby tamta pani tworzyła, a ta była jej dziełem. E, tu też mam pewne zarzuty, kojarzy mi się to z Jean-Paul Gaultier. Wiadomo, że moda jest wtórna, ale czy powinno się inspirować aż tak mocno, nie mam pojęcia. E, pozostawiam to do krytyki Wam i do oceny. Jak już mówiłam wiele razy, nie jestem jakimś mega znawcą, żeby tutaj się wypowiadać na temat szwów, krojów czy wzorów. Być może Jean-Paul Gaultier też inspirował się ciuchami innych ludzi, nie mam pojęcia, ale założę, że z pewnością tak było, no nikt nie siedział i nie miał wszystkich projektów po prostu w głowie od razu tak o. Kolejną rzecz ubrałabym w całości, nie wybrzydzałabym ani jedną rzeczą. Podobają mi się te płomienie, firankowe motywy i ten piękny kapelusz, który jest chyba z jakiegoś filcu zrobiony i wygląda, jakby był właśnie wypalony, być może nawet jest. Podoba mi się tył, podoba mi się teren, podoba mi się maska na tej twarzy tej kobiety. Uważam, że po prostu całość jest fantastyczna, troszkę mroczna, inspirująca taka. I z przykrością muszę stwierdzić, że te płomienie skojarzyły mi się właśnie z Jaded London. I właśnie już przestało mi się chyba to podobać. Robert Wun chyba ma mocno Wun, Wun, mocno e, horrorowe inspiracje. Spójrzcie na tą modelkę. Na pierwszy rzut oka można by sobie pomyśleć biało-czerwona stylizacja, co w tym dziwnego? Moim zdaniem tutaj nastąpiła częściowa dekapitacja. Polała się krew, ale nadal suknia jest piękna. Kapelusz w sumie też jest ciekawy, ale ten makijaż dodaje mega dramatyzmu.
Tutaj jest hiszpańsko, falbaniasto, e, tango, róża w zęby. No nie da się tutaj nawiązać do niczego innego. Tango to nie Hiszpania, tylko Argentyna. Ale wydaje mi się, że inspiracja jest jasna i jest bardzo ciekawa. Chociaż z tą różą na głowie to bałabym się trochę wyjść, że komuś oko wydłubię. Ale suknia jest do przemyślenia. Tylko portfel za mały. Nie lubię tego koloru. On przywodzi mi na myśl tanie ciuchy, które są dostępne w Chińczyku lub w Pepco. Nie wiem dlaczego, mam tak od zawsze. Moja mama kiedyś miała sweter w tym kolorze i od zawsze kojarzył mi się tanio. Tamten sweter miał jeszcze jakieś złote kokardki na plecach, takie plastikowe, więc... Mhm. I połączenie właśnie tego koloru ze złotem budzi we mnie jakiś taki odruch wsteczny. Chociaż uważam, że cała ta stylizacja jest piękna, ale chciałabym zobaczyć ją w innym kolorze. Może w czarnym po prostu. Dwunastka, czyli jesteśmy w połowie. To jest świetne. Okulary trochę kojarzą mi się z Janem Pawłem. Nie wiem, czy pamiętacie takie zdjęcie. I ubrałabym je. I ubrałabym tą suknię i strasznie podoba mi się, że modelka jest czarnoskóra, a ciuch jest biały i to robi taki mega kontrast. Ale no te okulary to jest jakiś sztos i petarda. Chyba potrzebuję takich, chociaż czuję, że mnie nie stać. Nie sprawdzam tego. To też mi się podoba na zasadzie kontrastu, czyli właśnie um, stylizacja, która wydaje się typowo damska, typowo kobieca i męskie silne ramię. Wydaje mi się, że wygląda to mega ciekawie. Strasznie podoba mi się okular i ta tkanina. Wydaje mi się, że to jest taka mega gruba skóra, a ewentualnie sztuczna, ale wydaje mi się, że jednak prawdziwa. Naprawdę prezentuje się to świetnie i ciekawie. Dodatek rękawiczki, a w drugiej ręce pomalowanych paznokci na czarno naprawdę robi tutaj robotę. Jest to trochę mroczne i teraz stwierdzam, że kojarzy mi się z takim horrorem Hellraiser. Nie wiem, czy pamiętacie, z lat osiemdziesiątych. To wygląda jak stylizacja mojej córki w przedszkolu w dniu, kiedy malują farbami. Nie lubię kolorów, nie lubię wzorów i jak mam być szczera, absolutnie mi się to nie podoba. Ale tylko ze względu na tkaninę, bo kształtowo jest świetne. Ale te kolorowe ciapki mówią do mnie, nie chcesz na to patrzeć. Co myślicie o tym zestawieniu? A ja chyba nabrałam jakiejś kompletnej awersji do kolorowych ciuchów.
Z jednej strony niesamowicie podobają mi się te projekty, a z drugiej mam takie nieodparte wrażenie, że większość takich y, tych projektów, które są takie bardziej wow, ja już je gdzieś widziałam, być może u Balenciagi albo u Schiaparelli, zapamiętałam, y, albo może nie wiem gdzie, ale no na przykład tutaj ta maska, y, no widziałam to i to może nie dosłownie takie samo, ale chyba właśnie pokazywałam Wam to w poprzednim filmie u Schiaparelli, takie podobne. Jak skończę nagrywać, to znajdę to i spróbuję porównać i powiecie mi potem gdzieś na dole w komentarzach, czy macie podobne wrażenie. Chociaż uważam, że tutaj no nawet te ramiona są takie mega podobne, chyba że to po prostu są trendy i oni wszyscy się ich trzymają i dlatego robią podobne rzeczy. Może to faktycznie tak działa, ale wydaje mi się, że w haute couture te ciuchy powinny być bardzo swoje, bo to jest wizja projektanta, to jest jego sztuka, to nie są ciuchy ready to wear, które ludzie będą nosić. To ma być jego pokaz y, umiejętności, twórczości, jego wizji. No nie wiem, to tak jakby wszyscy malowali jak Picasso w tamtych czasach. No im dłużej to oglądam, widzę innych projektantów. Tutaj na przykład widzę znowu Jean-Paul Gaultier. Albo Galliano za czasów Diora. Jest to dla mnie takie powtarzalne. Chociaż nadal piękne. Nie twierdzę, że to jest coś brzydkiego lub nieudanego i nie umiałabym nawet chyba tak powiedzieć. Uważam, że to jest mega ciekawe, strasznie podobają mi się te okulary. Ale no widzę tutaj jakąś taką albo mocną inspirację, albo po prostu ja już przesadzam. Tutaj znowuż widzę Doję Cat obklejoną cekienkami, nie wiem czy pamiętacie. W zeszłym roku to chyba było, kiedy była cała czerwona. I y, czytałam Wam, że on właśnie ubierał ją, więc może tamta czerwona kreacja była właśnie jego z tych cekinków. Zaraz to sprawdzimy. Suknia uważam, że jest mega, nakrycia głowy trochę nie rozumiem i wydaje mi się, że ta modelka bardzo niewiele widzi. Strasznie podobają mi się kolczyki w kształcie tipsów i szczerze dziwię się, że nikt tego wcześniej nie wymyślił i ja takie potrzebuję i spróbuję zrobić je sama. Dam Wam znać może na TikToku, jeżeli mi się to uda i wyjdzie z tego coś ciekawego. Tutaj mamy skrzyżowanie haute couture z modą uliczną. Niby rozumiem, ale nie siedzi mi to. Chociaż każda rzecz osobno jest ciekawa, to już w połączeniu jakoś mi to nie siadło. Mimo że jest czarne, mimo że każda rzecz, tak jak mówię, osobno, no uważam, jest inspirująca i ciekawa.
Mimo iż nie lubię takich ciepłych brązów, to jest piękne. Być może dlatego, że pasuje odcieniem do koloru skóry, koloru skóry modelki. Wydaje mi się, że to właśnie wszystko się zgrało. Znowuż ten popalony kapelusz. Wydaje mi się, że właśnie kolory tego stroju mają też kojarzyć się z ciepłem, z ogniem i dlatego ten kapelusz ma takie wypalone dziury. Naprawdę to pasuje tej kobiecie. Jest przepiękna, ma przepiękny właśnie kolor skóry, w ogóle skórę taką błyszczącą, wygląda zdrowo, że tak powiem. I do tego właśnie te kolory, wygląda to naprawdę świetnie. Chociaż jest to jedna z bardziej stonowanych stylizacji w tym pokazie. A co powiecie na to? To jest ciekawe i dziwne, ale uważam, że to jest właśnie coś, co zostanie zapamiętane z tego pokazu. Bardziej niż te okulary w kształcie dłoni białe. I jakby oprócz funkcji artystycznej nie wiem, czy to ma jakąkolwiek inną. Jak nazwać w ogóle taką część? Czy to jest biżuteria, czy to jest co? Suknia jest przepiękna, jest diorowa, bym powiedziała, albo taka może balenciagowa z vintage'owych czasów. I kolor, połączenie satyny z tą matową strukturą, te drapowania i tył, po prostu cudo. Najpiękniejsza suknia, jaką widziałam w ogóle od lat. Tutaj mamy Gwiezdne Wojny. Jest Luke Skywalker i on gdzieś idzie, gdzie są jakieś tam stwory kosmiczne. Nawet taka była chyba scena, on był w jakimś barze i właśnie ta pani tam siedzi przy barze i oni będą z nią walczyć. Spójrzcie tylko na to. Na bank odniesiecie takie samo wrażenie. Z jednej strony to jest ciekawe. To jest coś innego i naprawdę no nie, no nie podoba mi się to. Jest jakieś przerysowane i, i w ogóle jakieś takie. O co chodzi? Każda rzecz jest z innej parafii. Gwiezdne Wojny. No to jak mamy Gwiezdne Wojny, to jest też Lord Vader, ale w wersji B D S M. Nie wiem, co o tym myśleć. Z jednej strony mi się to podoba, ale uważam, że ta maska na twarzy strasznie to psuje. I tak jak mówiłam wielokrotnie, nie ja jestem od tego, żeby dawać jakieś recenzje albo y, oceniać właśnie y, wizję twórczą i umiejętności projektanta. Ale dlaczego? Cała ta suknia jest ciekawa. Połączenie tego suwaka z tą gorsetową konstrukcją, z tymi fiszbinami, z tymi rękawami, strasznie mi się podoba, nawet te spiczaste ramiona, ale nie rozumiem tego nakrycia głowy.
Dlaczego i po co? I tutaj znowuż podoba mi się to na zasadzie kontrastu. Bardzo jasna skóra, aż biała i ta czerń i te plisy. I to wygląda tak dostojnie. Tylko muszę sobie zasłaniać twarz tej pani właśnie jakimś może palcem albo czymkolwiek innym, bo no gryzie mi się to absolutnie. A tej pani chyba mąż próbował uciec sprzed ołtarza albo nakryła go z druhną w nietypowej sytuacji. Strasznie mi się to spodobało. To w ogóle była pierwsza rzecz, którą zobaczyłam gdzieś na TikToku i właśnie dlatego się zainteresowałam tym pokazem. E, mogłabym iść w takiej sukni do ślubu. Poważnie, wiem, że mnie nie stać i raczej nigdy nie będzie mnie stać, chyba że wygram dziesięć milionów totolotka i pomnożę je razy kolejne dziesięć, ale naprawdę mega mi się to podoba. I podoba mi się tu wszystko. Buty, tren, welon, tył sukni, przód, naprawdę tu jest wszystko mega dopasowane, zgrane i wygląda mega ciekawie. I wyobrażam sobie, ile pracy zajęło wyszywanie tych wszystkich czerwonych koralików. I znowu skojarzyło mi się to z Doją Cat. Na bank tamta kreacja była od Roberta Wuna. No i finałowy look. Jest w tym coś tak bardzo niepokojącego, diabolicznego, że nawet nie potrafię tego nazwać. Rozumiem jakby o co w tym chodzi, ale ciężko mi się na to patrzy. Naprawdę to jest dla mnie jak scena z horroru. Spójrzcie na plecy. A może nie rozumiem tego. Nie wiem, czy to chodzi o duszę artysty, która wychodzi z ciucha i poprawia to, co jest źle. Widzicie tutaj to ramionczko. Zasłania też dekolt, jakby poprawiała coś. Czy to chodzi o to, że to jest mroczna strona tej pani i ona ją rozbiera może? Nie mam pojęcia. Jestem ciekawa waszej opinii właśnie na temat tego ciucha. Yy, wiecie, tak jak w szkole było. Co artysta miał na myśli? Jestem ciekawa, jak się rozwiniecie w komentarzach, czy coś w ogóle napiszecie na ten temat. No strasznie mnie niepokoi ten motyw wychodzenia z tych pleców. Jest to jakieś takie creepy. I to już by było na tyle. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co myślicie o właśnie stylizacjach Roberta Wuna. Wydaje mi się, że są mocne i takie do zapamiętania. Niektóre wydają mi się bardzo podobne do projektów znanych innych projektantów.
Ale może to po prostu dlatego, że ostatnio dużo tego oglądam, dużo tego śledzę. Więc koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy nie i czy chcecie więcej takich filmów. Przypominam też jak zwykle o lumpiarskiej grupce, link w opisie filmu, o komentowaniu, lajkowaniu i subskrybowaniu i wciśnięciu tego dzwoneczka tam gdzieś na dole, wtedy dostaniecie powiadomienie, kiedy tylko wrzucę coś nowego. I przypominam jeszcze właśnie o moim pomyśle na jeden filmik z lumpa w tygodniu. Czy jesteście czymś takim zainteresowani i co chcielibyście na przykład dokładnie wiedzieć o danym lumpeksie, żeby zrobić właśnie taki schemat jakiś tych filmów. No wiadomo, pewnie cena w pierwszy dzień, w ostatni dzień, z jakiego kraju pochodzi towar. Może coś o tym, czy jest przymierzalnia, bo podobno jest z tym problem, chociaż do lumpeksów, w których ja chodzę, wszędzie jest przymierzalnia. Wiem, że ludzie narzekają też na oświetlenie w lumpie, na zapach, więc jeżeli macie jakieś pomysły, co mogłoby się znajdować w takim filmie i czy to jest dobry pomysł i czy myślicie w ogóle, że uda mi się go zrealizować, bo wydaje mi się, że może być dosyć ciężko uzyskać od właściciela zgodę, niekoniecznie na nagrywanie, ale już na publikowanie takiego filmu na YouTubie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, koniecznie piszcie, dawajcie pomysły i co? Do zobaczenia!